Jak zabraknie nam kasa, to tupniem cholerą. Jak zabraknie nam kasa, to tupniem cholerą.
Oj, nie widać, oj, nie widać mego lasowiaczka. Oj, nie widać, oj, nie widać mego lasowiaczka. Pewnie on tam za góreczką poprawia kozaczka. Pewnie on tam za góreczką poprawia kozaczka.
Co to za dziwne miejsce?
Jesteśmy w skansenie archeologicznym Karpacka Troja, kilka kilometrów od Lisowa w Trzcinicy. Spójrzcie, jak wyglądało życie 4000 lat temu.
Wow!
Tu odkryto pierwszą w Polsce osadę zakarpackiej kultury Otomani Fizesaboni i osadę słowiańską. Cały kompleks parku składa się z terenu grodziska z rekonstrukcją wiosek otomańskiej i słowiańskiej kultury oraz zaplecza turystycznego. Znaleziono tu ponad 160 tysięcy zabytków.
Wow!
Wiele z nich jest zabytkami unikatowymi.
To miejsce jest amazing! Doskonałe lekcje historii dla wszystkich.
A teraz zapraszam Was w zupełnie inne miejsce i czasy. Poznacie dworskie obyczaje.
Ja jeszcze nie skończyłem.
Ruszamy do Łańcuta.
Ja chcę jeszcze zostać!
Wiem, że bardzo Ci się podoba, ale czas ruszać dalej. Czy rozpoznajecie to miejsce?
Nie.
Nie.
Jest to zamek w Łańcucie, jeden z najpiękniejszych arystokratycznych pałaców w Polsce. Słynie ze znakomitych wnętrz oraz niezwykle interesującej kolekcji pojazdów konnych. Zespół pałacowy otacza stary, malowniczy park w stylu angielskim. Czy słyszycie to, co ja?
Tak! O! Chyba w pałacu wydano wielki bal.
Trochę inaczej wygląda niż dyskoteka.
Spróbujcie swoich sił w dworskich ukłonach.
Jesteśmy nad Zalewem Solińskim. Tu latem można popływać kajakiem, łódką, rowerem wodnym. Można także wyruszyć szlakiem turystycznym w góry. Zimą zaś pojeździć na nartach lub deskach snowboardowych.
Ale tutaj beautiful.
Wy macie Walię w Wielkiej Brytanii, a tu w Polsce mamy Bieszczady. To jest chyba najpiękniejsze miejsce w Polsce.
Widzę, że naprawdę warto tutaj przyjechać.
Najchętniej już wyruszyłabym na szlak.
Tak, ale niestety czas wracać. Zapraszam więc Was do stołu. Poczęstujcie się tutejszymi regionalnymi przysmakami. Barszcz czerwony z uszkami, ziemniaki, gołąbki, pierogi. Chcesz powąchać? Staram. Zrazy mięsne, kapusta. Pięknie pachnie. Chleb wiejski, masło, proziaki. A czy wiecie, że proziaki najlepiej smakują z masłem i dżemem? Miejscowy zakład Fortunus produkuje je. Wybierzcie sobie.
Ja spróbuję jagodowego.
A ja Truskawkowego.
Dobry wybór. Naprawdę pyszny. I jak? Smakują Wam?
Przepyszne.
Pyszne.
Może dlatego, że pochodzą z lisowskich sadów i upraw.
Nie zdawałem sobie sprawy, że Podkarpacie jest tak attraction.
Tata miał rację, namawiając nas na przyjazd.
Będziemy mieli co opowiadać kolegom, gdy wrócimy do domu.
Macie rację. Cieszę się, że podobała Wam się ta lekcja historii. Do zobaczenia.